Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o Poza Szlakiem, zlocie, który zorganizowaliśmy i odbył się w ostatni weekend kwietnia w Lędzinach koło Tychów. Na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że ten materiał będzie dziwny, mam z nim trochę problemów, bo nie nagrywałem tam swoją kamerą, chciałem wypróbować sobie GoPro siedem i mój dotychczasowy program jakoś sobie nie radził z tymi plikami. Jestem właśnie po zainstalowaniu nowego programu na innym komputerze. Mam nadzieję, że jakoś to fajnie wyjdzie. Mimo wszystko film będzie taki, powiedzmy, pocięty. Jeszcze nie za bardzo ogarniam program, ale mam nadzieję, że się uda. Zapraszam na moją relację i podziękowanie dla wszystkich tych, którzy na zlocie byli i przyczynili się do tego, że w ogóle się odbył.
Jestem.
Leśni! Ja was chciałem przywitać na, na razie pierwszym i na razie jedynym zlocie poza szlakiem.
Jak ktoś jest niezarejestrowany, to zapraszam pod duży namiot, rejestrujemy dalej.
Kto, zaczekaj, czekaj. Kto nie ma opaski? Bo ja też nie. To ten pod namiot do pomarańczowego.
Największe podziękowania z mojej strony należą się Jackowi i Karolinie, czyli współorganizatorom tego zlotu. Bez nich tak naprawdę by się nie odbył. Byli współpomysłodawcami i oczywiście lwią część roboty wykonali, jeżeli chodzi o urzędy. Takie rzeczy jak ja słyszę podanie do urzędu, pismo do urzędu, to ziemniaki, które mam przygotowane na apokalipsę, zaczynają mi gnić w piwnicy i po prostu tego nienawidzę. Oni to bardzo sprawnie, bardzo fajnie y, ogarnęli, za co wam serdecznie, kochani, dziękuję. Oczywiście podziękowania należą się Piotrkowi, czyli CobraDesign, za wszystkie grafiki, tak samo jak i prelegentów, wszystko co się działo na stronie, yy, wszystkie przywieszki, które kierowały uczestników w stronę toalet i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zaprojektował i zrobił dla nas Piotrek. Dzięki, stary, serdecznie. Firma Cenega, wydawca gier komputerowych, wsparł nas między innymi takimi maskami, koszulkami, całą masą gadżetów, które mogliśmy rozdać wśród uczestników. Dziękuję serdecznie. Dziewczynka w masce.
Dlaczego nie powiedzieć, że zadałem wiesz?
Pomachasz do kamery? Wsparł nas też oczywiście PREPER SKLEP, który możecie znać z konserw, ale nie tylko, wystawił swoje stoisko i wsparł nas finansowo, tak żebyśmy mogli dopiąć wszystko na ostatni guzik, żeby tojtoje były czyszczone codziennie i żeby wszystko się zgadzało.
No mówię, jak tobie odpowiadają, to to jest najważniejsze.
No, no. Tak mi się to podoba, a przede wszystkim w polskiej, w polskich realiach, a nie kuźwa zaś, zaś Kanada czy Bóg wie co.
Tak, tu masz, Nie, bo tu masz zresztą, myśmy specjalnie zrobili mapę Polski i prawie jedyna książka w Polsce.
Był też Paweł Frankowski, sprzedawał swoją książkę Wademekum Survivalowe i dzięki niemu mogliśmy dzieciakom w konkursie Kijka Włóczykija podarować książki. Kolejnym naszym patronem była firma Kolba, w której mam przyjemność od miesiąca pracować, tak się <laughs> przyznam ujawnię teraz, bo niektórzy już wiedzą, inni nie. Ale dzięki Kolbie mieliśmy reklamówki, katalogi, też jakieś drobne gadżety i oczywiście trzy nagrody główne w konkursach. Był to scyzoryk, latarka i piła Silky.
Prawdopodobnie gówno cię słychać.
Tu macie taki spoiler, co będzie na kanale szpejtech.
Nie mam nic ciekawego do powiedzenia. W każdym razie e,
Coś wam, coś wam pokażę. To jest morden i jego mała kamerka.
Niestety przylgnęła do mnie łatka spawacza.
I oczywiście największe podziękowania chyba należą się wszystkim uczestnikom i prelegentom. Każdy ze swojej strony włożył całą masę serca i atmosfery. Dzięki wam nie byłoby tego zlotu. Nie chciałbym nikogo wyróżniać, może poza wyjątkiem Karola, który przyjechał dzień wcześniej, pomagał nam we wszystkim i to on właśnie pożyczył mi GoPro. Jak ci się podoba na zlocie?
Bardzo fajnie. Szan szanuję taki event.
Tak.
Jak ci się podoba na zlocie i dlaczego uważasz, że jest tak mało alkoholu?
Kto pierwszy? No, no ja, no. No ja, no.
A to było minus dwadzieścia siedem trzydzieści.
Czekaj.
To znaczy, powiem ci, nie widziałem nic, nie? Nie widziałem nic przez tą szybkę.
A to oczy musisz otworzyć jeszcze.
No ale miałem otwarte, ale nie widziałem nic, nie?
Proszę mnie nie filmować, proszę pana.
Od tyłu cię będę filmował.
Tylko teraz nie trafię, jak przyszedłeś.
Rzucaj, to jest...
Tak zawsze jest.
A cały czas trafiałam.
Na proste ręce, nie?
Tak, trochę do końca jego
No, jeszcze jedna.
No.
Poczułem w jednym momencie, jak już skończył. Jest trochę w dół.
Ciekawy jestem, czy w ogóle trafię.
Ale nie tutaj, to, to wiem, to to dużo mam tego, ale to tak może wejść.
Ręka boli.
Tak, trafiłem.
Chodzi mi o mostek.
Ile godzin?
Tutaj. To jest niżej.
Od rana.
Tylko jeżeli się nie zaczerwienia, jeżeli nie pojawia się tam ropa, to samo poprzednia ściągasz i praktycznie łapie, tak?
E, nawet armatę czarnoprochową można kupić bez żadnych pozwoleń, postawić sobie na ogródku. Oczywiście jest to broń, więc strzelać można tylko i wyłącznie na strzelnicy, aczkolwiek do użycia do obrony koniecznej również jest to dopuszczalne. E, taki e, rewolwer można e, nie tylko kupić, można też komuś sprezentować, ta osoba może być nawet nieletnia. Macie prawo chodzić z taką bronią e, naładowaną, użyć jej w razie konieczności. A chciałbym też e, w imieniu tutaj kilku osób e, skorzystać z prawa tego, że taką broń można komuś sprezentować. A z racji, że morden niedawno miał urodziny.
Na zlocie odbyła się cała masa prelekcji, pokazów.
Innych prezentacji. Nie będę teraz wszystkich wymieniał, część z nich możecie zobaczyć na moim kanale, oczywiście na innych kanałach, których też nie będę wszystkich wymieniał, bo naprawdę jest tego sporo, ale na dole na pewno w opisie tego filmu znajdziecie inne relacje, te, które widziałem, te, które do mnie dotarły. Tam na pewno zobaczycie też ten zlot z innej perspektywy, to zawsze inaczej wygląda i też może te rzeczy, których mnie się nie udało nagrać. Tak jak mówiłem wcześniej, ja na tym zlocie obchodziłem swoje czterdzieste urodziny, które w zasadzie odbyły się prawie miesiąc wcześniej i dostałem całą masę prezentów, począwszy od y, prezentów takich, które zostały już spożyte na zlocie y, i były to prezenty, nazwijmy to wyskokowe, to były także prezenty ostre i wystrzałowe. Większość prezentów spożywczych spożyłem, tutaj na przykład mam herbatę, którą ostatnio piłem, bardzo dobra. Od Marcepana dostałem jakąś taką szmatkę do siedzenia, do klęczenia, wycierania się, cholera, nie pamiętam, to się jakoś po amerykańsku nazywa. Bardzo fajny prezent, już też korzystałem. Od irytującego historyka, który też był, a w sumie go nie nagrałem, yy, dostałem zegarek. Od leśnych ludzi dostałem piersiówkę z moim logo, zestawem kieliszków. Taki leśno-pijacki prezent oczywiście <laughs> też na pewno gdzieś yy, bardzo mi się przyda. Od kilku osób, które się złożyły i na przykład na kanale Preppers Poland możecie zobaczyć relację, oczywiście jest na dole, dostałem pistolet czarnoprochowy, który też yy, na pewno niebawem jakieś strzelanie z niego pojawi się na kanale. Gdzie by to wszystko odłożyć? Dostałem koszulkę z jeepem. I dostałem nóż K-Bar, tutaj już sobie jakoś go tam próbowałem ogarniać, myślę, że muszę to ustawić jeszcze inaczej. Pochwę wykonał Marek Lewandowski, na nóż też złożyło się parę osób i myślę, że na kanale Szpejtech jest relacja z wręczenia tego właśnie noża. Ja byłem w tak ciężkim szoku z tak y, różnych prezentów y, ciekawych, zajebistych. Y, naprawdę byłem w ciężkim szoku, nawet na którymś z tych filmów widać moją zdziwioną minę. Y, dziękuję wszystkim za prezenty i za te, które wypiłem, i za te, których, z których będę strzelał. Wszystkie prezenty, wszystkie życzenia. Y, po prostu świetna atmosfera, nie spodziewałem się y, no, tak zacnych prezentów.
Teraz są takie bardziej bojowe. Medycy, uwaga!
O, brawo, jakie ładne! Kurde, ekstra. Ekstra, bomba.
B R A W O! Brawo, brawo, brawo!
O, też coś tam ma.
Bije, samo bije. Jest moc.
Najlepsze miejsce taka niekomfortowa.
Wersja long, tak.
Rusza teraz nasz Wiedźmin.
O, rusza. Z kopyta od razu.
Bardziej pod Gandalfa pasuje, nie?
To jest Wiedźmin, kurczę.
Oj, w kieszeni takie ma te gadżety.
You cannot pass.
Wersja budżetowa.
No wiecie, on ma Hilusa i kompleksy.
O! O! Jedziesz!
O!
I co jeszcze możesz z tym zrobić?
Kijkowym.
Nie może wyważyć do lasu, jak się okaże, że, że zamknięte.
Dobre.
Nie zrobi. A tym kijkiem można podeprzeć nie tylko siebie, ale i strop.
Zostanę zasztyletowany, jeżeli na tego z Dzidą nie, <laughs> nie zagłosuję.
Ale Dzida dostanie na pewno.
My się zgadzamy.
Nie, nie. Dzida dostanie nagrodę.
Ale nie musimy jednogłośnie głosować.
Dokładnie.
No właśnie.
Więc teraz inaczej. Ustalcie, który i dajcie znać, dobrze?
Ja jestem skorumpowany, ale uczciwy.
Skoro...
Ja
Biały, biały.
To są dwa na Romka?
Mhm.
No,
Nie głosuję na Romka.
Powiedziałem.
Biały? Ja na Pablo.
Wiedźmin?
Pablo.
Mhm.
Głosujesz na Wiedźmina, tak?
Tak, tak.
Ja Pablo.
Pablo, dwa dwa.
No ja Wiedźmin.
Trzy na Wiedźmina, dwa na Pablo.
To jeden na Dzidka. Musisz to zaznaczyć, bo inaczej zostanę zasztyletowany.
Głośno, oni słyszą.
Ja mam.
Co?
Ja to nagrywam, Morden to wrzuci na kanał.
Dużo kijków nam się podobało.
Nie wiem.
I przede wszystkim
Na dwoje babka wróżyła, no.
Nagrodą jest nóż i no nie możemy dzieciakom dać nóż.
Nie. Czekaj, ale, ale patrząc po tym, to, to się boję, no?
Skórę z między oczy.
Więc dla dzieciaków mamy książki.
Tak. Jako nagrodę.
Jedną książkę mamy taką, a dwie książki sobie odbierzecie tu u tego pana, co ma.
Więc ja rozumiem, że wy jesteście rodzeństwem, tak? Dobrze.
To kobitce dajcie.
Brawo!
Brawo!
E, ja chciałem wam powiedzieć, że ja wiem, że nie zapakowałem, przepraszam. Ale zresztą wiele twojej urodziny, to się
Polać mu, polać mu!
Powiem wam, że był remis i był rozstrzygający głos ostatni.
Dziękuję. Dziękuję. Tutaj mag.
Zwycięzca, zwycięski kijek. Masz nagrodę od Kolby, możesz pokazać ten...
Nigdy jeszcze nic nie wygrałem.
No,
przyszła kolej i na to.
Chociaż w to wątpię. To dostajecie plastik, tak?
Mówię ci, jakbyś to wymienił na skórzane, byłoby bardziej klimatyczne.
I ten, i, i wymienię, tylko nie, nie miałem w domu kawałka ten sznurka.
mhm. No, masz scyzoryk.
A potem mamy dwa konkursy.
Super.
No, jaki zadowolony.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Po zakończonych prelekcjach przyszedł czas na konkurs Kijka włóczy Kija. Ogłosiliśmy go jeszcze na live'ie. Kijków dość sporo zostało wykonanych. Dzieciaki też brały udział w konkursie. Postanowiliśmy, że nie będziemy dzieciakom dawać noża, tylko damy im książki, tak żeby sobie poczytały. A po długich naradach Pablo dostał nóż Ruikę, który fundowała Kolba. Kolejnymi zajęciami, kolejnym konkursem były zajęcia wiatrówkowe, które prowadził Tomasz Krakowski, którego możecie znać z mojego kanału. Strzelaliśmy razem do opony, robiliśmy filmy o wiatrówkach. Tomek trochę, tak jak to określa, czasem strzela z wiatrówek, nawet w coś tam trafia.
Jeden na trzy. To możesz mi przybić tak jedną trzecią dłoni.
Czekaj. Jeden, drugi, trzeci. O.
I co, zabiłeś wszystkich?
Jeden na trzy niestety. Bo to nie jest proste jednak.
Nie jest proste. Słyszałem takie opinie, że wiatrówka jest zepsuta.
To tak metodą jak w tych, jak w, na jarmarkach. Zawsze była lufa wykrzywiona, żeby nie można było trafić.
Tak.
Znam tylko jedną e, strzelnicę z czasów komuny, gdzie ludzie zawsze trafiali bez względu na to, jak lufa była skrzywiona, a to dlatego, że zamiast do tarczy to strzelali do popiersi Lenina.
Z metra.
E, nazywam się Tomek Krakowski, tam coś strzelam czasami z wiatrówek, także na prośbę Marcina Mordena opowiem wam coś dzisiaj o wiatrówkach, o strzelaniu takim bardziej z zacięciem sportowym. No, bardziej sportowo niż rekreacyjnie, nie? A co się z tym wiąże? E, no, wykształca to jakoś tam celność w ludziach, e, e, niezależnie od rodzaju potem broni i tak dalej. Także opowiemy sobie najpierw o bezpieczeństwie wiatrówkowym, opowiemy sobie potem o tam o tych rodzajach wiatrówek, jakie mamy, opowiemy sobie o tym generalnie, jak strzelać, żeby trafiać.
Jeden konkurs wygrać.
Zobaczymy, jak strzela Piraneiro.
Znowu blacha.
A w co celowałeś? Mówisz, co celuje?
Nie, nie mówi.
I co? Nie.
Aha, aha. To trafi mówi, że w to celował, tak?
Nie, zerwałem chyba.
No nie. No nie.
Spokojnie, bez nerwów.
Musi, musisz teraz trafić.
Oddech, delikatnie, spust, ściągasz, tak jak mówił Tomek.
Powolutku Za lunetę, za lunetę.
Tak? Nie, bo myślałem, że ją tam mogę gdzieś.
No niestety.
Zero.
A tak było fajnie.
Gratuluję.
Ja sobie na sportu strzelę. Jakbym wygrał.
Nie, a miałem nie prawie. Udziału w konkursie.
Czy ty masz zamiar wszystko wygrać od kolby?
<laughs> Wiesz co, no. Na razie się udaje, nie? Ale jest je, jeszcze jedne zawody są w cięciu piłą. Myślę, że wezmę w nich udział, bo szczęście mi sprzyja.
Gratuluję.
Dziękuję. I przepraszam, że kolejną nagrodę wam zgarnąłem. To nie było planowane, ja tylko po Mordena przyszedłem.
Jeszcze jutro masz jeden konkurs, jeszcze masz szansę się wykazać, zgarnąć pulę.
Tak. Także dziękuję.
Poprowadził fajne zajęcia, przeprowadziliśmy konkurs i okazało się, że znów wygrał Pablo. Śmiał się, że będzie brał jeszcze udział w konkursie cięcia piły, ale w konkursie cięcia piły nie pozwoliliśmy mu brać udziału. Wygrał latarkę Feniks, którą również ufundowała Kolba, a że nie wolno było mu brać w konkursie cięcia piłą Silki udziału, oddelegował do niego żonę.
Gotowi?
Bo taki
Trzy, cztery.
Ja widziałem, kiedy sam byłem takim dzieciakiem.
Stop. Stop. Cztery.
Jest.
Stop, stop, stop.
Już? Kurwa, jeszcze nie zaczął.
No, trzy, cztery, start!
To być tak pięknie.
Gotowi?
Tak.
Trzy, cztery, start!
Słabo konia wali.
Stop!
Nie, nie.
Cztery, start! No, niestety.
Jednak siła masa przyspieszenie.
Pirat za dużo rzeźby.
Za dużo rzeźby.
Trzy, cztery, start!
Dawaj, Andrzej, dawaj! Ale ostrze jest całe zapłacone.
Stop!
Nie
Do, dotknij do końca.
Nie.
Trzy, cztery, start!
Tak, tak.
Uwaga! Trzy, cztery, start!
Tak.
Stop!
Szybciej, dawaj, dawaj, dawaj! Wyprzedzaj się! Dawaj, szybciej! No. Patrzcie Stefana, bo się zaciął! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, dawaj, szybko!
Dawaj, dawaj!
Ej, bo wyprzedza cię, dawaj! Wyprzedza cię! Patrz, dawaj! Łóż broń, łóż broń, łóż broń!
Kurwa!
O, bo cię kopyta Brawo!
Brawo!
Jacek, mam piłę!
Konkurs cięcia piłą y, zorganizowaliśmy w systemie K O, czyli dwóch y, zawodników startuje, kto pierwszy przetnie, przechodzi dalej. Tak rozegna- rozegraliśmy fa- fazę, nazwijmy to grupową. Y, macie tutaj krótką relację, niestety chyba jedna... Y, mój udział akurat się nie nagrał i to naprawdę się nie nagrał, to nie jest żadna ściema. Startowałem chyba z Pawłem Frankowskim, no jemu poszło lepiej.
Uwaga, trzy, cztery!
Dobrą technikę ma. Stop! No.
Trzy, cztery!
Dobre. A też nie.
Gotowi?
Jest, są zawody.
Trzy, cztery!
No, są.
Są, są. Dawaj, dawaj! Cztery!
On to chyba robi!
Trzy, cztery, start!
Stop! A tym razem
Znowu na bogato.
To już jest za długie, kurwa.
Po fazie grupowej zaczęliśmy półfinały, również w systemie K O. Walka była też zacięta i do finału przeszło pięciu zawodników.
Ej, rżnij na pół metra, to od razu na chatę zabiorę.
Ale mam armatę.
trzy, dwa, jeden, start!
Oj tam, oj tam. Ej, dajcie kielona.
Technika!
Polej, no, żeby się nie zagrzała. Tak, tak masz wygrane na pewno. Pięknie.
dwadzieścia sześć szesnaście.
Wygra.
trzy, dwa, jeden, start!
Ej, żeby było!
No, trzymaj tak, wiesz?
Dawaj, dawaj, żeby było fair.
O, grubo poszło. Ale czy mierzy siły na zamiary?
Ale widać, że trenuje chłopak, nie? Pod różnym kątem.
Dwa kolana.
O,
Kupił doładowanie.
rozbebesza się!
Pięknie.
No mamy zwycięzcę. Jest to Arek, Argon. Gratuluję. Jesteś dzik cięcia.
Dziękuję panu.
Piła dla ciebie.
A czemu taka krótka?
Żebyś nie wiem, że będzie długo.
Ale akurat może być. Mój rozmiar.
Jako żeby ten film nie trwał dziesięć godzin, zaprezentuję wam tylko dwóch finalistów. Ich walka była najbardziej zawzięta, bo Arek osiągnął czas trzydzieści sześć sekund, a Mateusz trzydzieści siedem i pół sekundy. Czas reszty zawodników był, zbliżał się do dwóch minut lub je przekraczał. Chłopaki się trochę męczyli, więc nie będę tego za bardzo pokazywał. Myślę, że ten konkurs tak naprawdę wzbudził największe emocje, najwięcej radości wśród uczestników. Była cała masa żwa-, wrzawy, okrzyków. Nagrodą była piła Silky, nowy model, także ufundowana przez sklep kolba kropka p l.
I parę innych tam e, anegdotek związanych z tym, z tym słynnym człowiekiem. E, I powie, powiedzieli, polecili mi, polecili mi, żebym e, wybrał się do Tykocina.
Dobra. Oczywiście serce zlotu biło przy ognisku, gdzie y, toczyła się cała masa opowieści. Ludzie z różnych środowisk spotykali się ze sobą, wymieniali doświadczeniami, anegdotami. I o to nam chodziło też w tym zlocie, żeby nie tylko zaprosić na przykład samych bushcraftowców, survivalowców, czy ludzi z jakiejkolwiek innej dziedziny takiej, żeby to było spotkanie hermetyczne, ale staraliśmy się właśnie, żeby były grupy militarne, grupy offroadowe, mieliśmy motocyklistę jednego chyba nawet. Yy, tak, był jeden motocyklista turystyczny, mieliśmy yy, turystów rowerowych, bushcraftowców, mieliśmy całą masę ludzi związanych, nazwijmy to, z aktywnością terenową. Najważniejsze dla nas było to, że ludzie odjeżdżając ze zlotu podchodzili do nas, żegnali nam, dziękowali za fajnie zorganizowany zlot i mówili, że za rok musimy spotkać się znowu. Myślę, że to jest najlepsza dla nas nagroda za ten trud włożony w organizację tego zlotu. Ja już chyba nie będę więcej przydłużał. Oczywiście jest cała masa rzeczy, których nie nagrałem, na przykład y, kompanii Bytom czy militarnych z Jaworzna, dzięki którym y, mieliśmy trzy zupy. Myślę, że to też za trzy dychy zlot zorganizowany dla stu dziesięciu osób, bo tyle osób y, mieliśmy odhaczonych, które przyszły i się zarejestrowały. Za trzy dychy, trzy posiłki, to i toje, fajne miejsce, prelekcje, nagrody. Myślę, że całkiem fajnie nam się udało to zrobić za nieduże pieniądze. Jeżeli będą kolejne edycje, myślę, że pieniądze będą troszkę wyższe, ale nie dużo, a wszystko będzie zorganizowane jeszcze lepiej, jeżeli macie jakieś pomysły. Oczywiście część tych pomysłów przekazaliście nam na zlocie, ale zawsze możecie napisać w komentarzach. My oczywiście te wszystkie sugestie przy ewentualnych kolejnych edycjach będziemy brać pod uwagę. Tam na dole w opisie tego filmu oczywiście macie linki do różnych relacji na całej masie innych kanałów. Tam możecie zobaczyć rzeczy, których nie zobaczyliście u mnie. Jest strona facebookowa Poza Szlakiem, którą założyliśmy, jest już tam trzysta osób ponad. Tam oczywiście też będą się pojawiać wszystkie informacje o kolejnych edycjach Poza Szlakiem, jeżeli będą takie yy, planowane.
Oczywiście tam też znajdziecie te wszystkie inne rzeczy, jak chińskie rabaty, rabat w Prepper sklepie i całą masę rzeczy, którą znajdujecie za każdym razem w opisie mojego filmu. A już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia poza szlakiem.